Cześć!
Witamy Was w kolejnym odcinku na naszym kanale Bowl Voyage. <laughs> Nie zaplanowaliśmy tego.
Dziś wybieramy się na Małą i Wielką Czantorię. Około 700 metrów przewyższenia nas czeka, ale generalnie stosunkowo krótki szlak.
Chyba około 12 czy 13 kilometrów. Przyjechaliśmy dzisiaj pociągiem, także zrobimy małą pętelkę. A tam jest nasz cel. Czantoria Wielka. Wygląda na bardzo blisko w sumie. No, jakby było lato, to miejsce do kąpania idealne. Prawie że błękitna woda.
Ale ładnie. Idealne miejsce na śniadanie. Bo właśnie rozpoczynamy naszą wędrówkę, czyli tam, w tamte rejony. Nie będziemy jeździć na nartach, co chyba oczywiste, bo pogoda nie sprzyja, ale przynajmniej się przespacerujemy. Chodźmy. O, patrz, hotel.
Hotel dla owadów oczywiście. Nie wiem, czy teraz w rzece jest taki standardowy poziom wody, bo wydaje mi się, że jest troszkę podniesiony, bo dużo opadów było w ostatnich czasach. No i patrzcie, tutaj pełno takich zagłębień, gdzie można się fajnie pokąpać i z super widokiem.
Można się pokąpać, ale z dreszczykiem adrenaliny. I co, ciepła woda?
Taka raczej chłodna letnia.
Idziesz się wykąpać?
Nie, kąpałam się 2 dni temu, nie trzeba.
<laughs> Małe przypomnienie i powtórka edukacyjna. Co to za roślina?
Paproć leśna, wiecznie zielona. Dotarliśmy już pod wyciąg na Małej Czantorii, jesteśmy u jego dołu. Jest tutaj taka bardzo fajna mapka, jak widzicie, narysowana, więc robi to klimat, bo nie jest to po prostu taka grafika. No i wybieramy się oczywiście na Wielką Czantorię, a tutaj przed nami jeszcze będzie szlak przemytników. Ciekawe co to. Pierwsza mała przerwa po 4 kilometrach szlaku na jogurt proteinowy.
Smak Austrii w trochę niższych górach. Wiesz, jak to smakuje? Jak w szkole dawali mleko w kartonikach.
Nie mów, że tak smakuje.
Jak to czekoladowe, no.
Ja! Smak dzieciństwa.
Jak ci się idzie? <laughs>
Nie no, dobrze, spokój.
Chcesz wziewa?
Śnieg na horyzoncie, widać, że wysokie góry.
Ciekawe, czy raki będą potrzebne. Bo ja się przygotowałam z rakami w przeciwieństwie co do niektórych.
Zobaczymy, kto na tym lepiej wyjdzie.
Ten, kto nosi raki. Czyli ja.
Nigdy nie ma strachu. Ładny mech w ogóle, nie?
Ładny kolor. Mięciutki. Guide, where do we go next?
Up. W górę w sensie, jesteśmy w górach. Na górę Czantorii wchodzimy szlakiem rycerskim i generalnie z tego, co wyczytałem, to jest z nim związana legenda. A mianowicie nazwa wywodzi się od tego, że według właśnie tej legendy we wnętrzu góry w pozłacanej komnacie czeka stado po prostu wojsk rycerskich na koniach i w najtrudniejszych chwilach mają po prostu wspomóc Śląsk w walce jako, że tak powiem, narodowe wojsko.
O, ciekawe.
No. I stąd się wzięła właśnie nazwa szlaku rycerskiego. W całości on ma 20 km gdzieś tutaj po okolicach Czantorii. Także no, fajna ciekawostka. To jest kieszonka na śmieci, jak coś.
Oddaliliśmy się teraz troszkę od naszego docelowego punktu, żeby zejść do małej Czantorii, dotrzeć na szczyt. A za mną widać masyw po drugiej stronie Ustronia i tam Równica.
Pozdrawiamy pani Danusiu. <laughs> Teraz mamy przeskok z ponurego świata do fajnego, lekko wiosennego.
Zmiana biomu. Ale bym zagrała w Minecrafta.
A ja bym pojeździł na rowerze i chciałbym już wiosnę.
Ja też.
Kiedy wjeżdżamy na równicę?
W tym sezonie rowerowym.
Trzymam się za słowo.
Będzie z tego odcinek.
Dotarliśmy, ale trochę... Nie wiem, nie sądzicie, że trochę mała ta czantoria? 8 centymetrów? No powiem wam, w Nassfeld było lepiej. Zapraszam do filmu, jak jeszcze nie widzieliście. A już w sobotę na naszym kanale kolejna część tej wyprawy. Zostawcie lajka i subskrypcję, żeby nie przegapić następnych materiałów. Bowl Voyage!